Cześć, ja nazywam się Maxplaier, witam was w grze Bendy and the Ink Machine. Jest to gra, którą wiele osób bardzo mi polecało w komentarzach, więc postanowiłem zakupić grę i wypróbować. Jest to gra horror w takiej stylistyce starych kreskówek, powiedzmy takie lata 40., 50. No i zobaczymy, z czym to się je, zobaczymy, o co tutaj dokładnie chodzi, dlaczego ludzie tak polecali tą grę. Mówili, że jest bardzo straszna, że muszę ją spróbować. Zobaczymy. Lecimy. Begin. Jazda. Okej, mamy save'y. Choose slot. Okej, pierwszy slot. Select chapters. Ile jest chaptersów? 5 chaptersów plus 1 ze znakiem zapytania. Okej. Dobrze, ale nie, no zrobimy sobie new game. Dear Henry, it seems like a lifetime since we work on cartoons together. 30 years really splits away, doesn't it? If you are back in town, come visit the old workshop. There's something I need to show you. Your best pal, Joe Drew. Oczywiście będziecie mieli spolszczenie, wstawię napisy. All right. Ciekawe, o co chodzi z fabułą tak naprawdę tutaj. Zobaczmy. Chapter 1. Moving Pictures.
All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
New objective. Discover Joe's secrets. Okej. Czyli ja jestem rysownikiem? Czy to jest tusz? Ugh. Okej. Wydaje mi się, że mogę być rysownikiem. Joe Drew Studio. Okej. Ewidentnie stylistyka kreskówkowa. Czy mogę wejść tutaj? Będzie tutaj mój cień? Nie. Nie mam cienia. <laughs> Okej. O, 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 o. No tutaj ewidentnie jest jakiś panel do rysowania. Ciekawe. Dobra, te drzwi są zamknięte.
Tu mamy jakieś szkice. Okej, mamy wiele dróg do wyboru. Znaczy wiele, dwie. Zamknięte. Alright, alright. Okej, czyli tam jest exit. Nie, tu jest exit. Ale ja nie chcę iść do exitu. Okej, co my tu mamy? Ink Machine, Theater and Break Room. Okej. Dreams come true. Okej. Uuu. Czyli sny stają się prawdą, prawdziwe. Okej. Sny się spełniają. Niech wam będzie. Czyli idziemy do Ink Machine. U, a tu? Tam ewidentnie jest jakieś światło. Nope. A, pod spacją mogę skakać, okej. Danger, keep out. Watch your step. Boink. Okej. Uuu. Uuu.
This lift could use a few dry cells.
O co tu chodzi? Okej, tutaj mamy jakiś akumulator. Mamy kolejny akumulator, który wkładamy tu i tu.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Co tam ukrywasz? Uuu. Co to za maszyna? Może to jest Ink Machine. Turn on the Ink Machine. Locate the power station. Okej, czyli tutaj tylko wyciągnęliśmy tą maszynę jakby z podziemi. O, tu mamy ink, proszę bardzo. Tusz. Czyli co, teraz mogę wrócić? Chyba tak. Nie. To nie było otwarte. E? Wait, what? A ty co?
Okej, skąd o, co to jest? Skąd spadła ta deska? Ink Machine, okej, czyli to...
All right, how do I get this to work?
Fix the ink machine, locate and place the objects. Low pressure. Słabe ciśnienie, czyli... Uuu, co? Okej, mamy tutaj bardzo trudną zagadkę. O Jezus Maria, what the fuck? <laughs> Co ty tu robisz? Jak ty się tu...
Who put this here?
No właśnie! To... <laughs> Jesus. Okej, przestraszył mnie.
Oh my God. Joey, what were you doing?
Who's laughing now? Czy to jest... What? Oddawaj klucz! Czy to jest ten Joey właśnie? Nie mam zielonego pojęcia. Okej, mamy klucz. I kto się teraz śmieje? No właśnie. Okej, pan Goofy zaniemógł. Gdzie ja teraz wlazłem? What? Jesus. Kręcę się w kółko. Okej, kluczyk chyba możemy położyć. Nie tutaj. Wait. Tu. Troszkę będzie błądzenia chyba w tej grze. Gdzie jest ta deska do cholery jasnej? I gdzie jest... <laughs> Okej. O, dobra, mamy klucz. Cyk. Tak. Czyli muszę znajdywać obiekty. Czyli tak, zębatka, książka, misiek, jakaś melodyjka, nie wiem, co to jest, i tusz. Okej. Okej. Ciekawe, nie powiem. Tylko niepokoi mnie to, że ten jeden... Jak to się nazywa? Nie cardboard. Czy cardboard po angielsku? No model tego gościa, nie wiem, co to w ogóle jest. Że się pojawił i nagle zniknął. Okej, co to jest?
I better get overtime for this. Punching in. Always on time.
Okej, odbiliśmy swój ten... Swój... Serio? <laughs> Mogę grać w rzutki, naprawdę? Pytanie, czy to coś daje? Hello. Co to jest? Po co ja to zjadłem? I don't know, okej. Spróbujmy zatem wyżej. Raz. Dwa. Hua! Nie, to chyba nic nie daje. Okej. Okay. The Illusion of Living. Ale nie mam czegoś takiego jak ekwipunek. Okej. Okej, tędy nie wejdę. Nie mogę się nawet schylić. Dobrze, czyli to jest ślepy zaułek. Okej. To tak naprawdę nie wiem, po co tutaj przyszedłem. Dobrze, chodźmy teraz tu. Co mi dają te puszki? O!
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine. It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway? Also, get this. Joey had each one of us donate something from our workstation. We put them on these little pedestals in the break room to help appease the gods, Joey said. Keep things going. I think he's lost his mind. But hey, he writes the checks. But I tell you what, if one more of these pipes bursts, I'm out of here.
Oh, God. O! <laughs> Super. Jak mnie przestraszył. Okej, to jest zwykły karton. Kartonowa postać, Max. Zamknięte. O, tu mamy otwarte. Co to jest? Czemu ja piję tą zupę? O, mamy kino. O, cześć! Ciebie ja potrzebuję. Ciebie ja potrzebuję, tylko teraz tak. Tutaj nie możemy. Ink pressure. To będę musiał chyba tutaj wrócić. Okej, tego nie mogę włączyć. No dobra, mamy maskotkę.
Nope. Możemy ją położyć w tamtym miejscu. Ty gnoju, ja ci dam! Będziesz mnie tu straszyć. Nie powiem, gra ma klimacik. Jak na taki styl bajkowy, to naprawdę gra ma klimat. Dobrze, ty jesteś tu. Dalej mamy low pressure. Okej, gdzie mogę teraz iść? Na dół zejść nie mogę. Znaczy mogę, no ale tam już byłem, więc... Okej. Teraz wróćmy się tutaj. Oh. Hello. Mamy melodyjkę. He will set us free. Okej. Po co ja piję te rzeczy? Creepy ta muzyka. Ty też jesteś creepy. Czego się szczerzysz? Ach. Okej. Czyli tak, mamy płytę. Dobrze. Potrzebujemy jeszcze tusz, zębatkę i książkę. Ale książkę chyba też mam. O jasne, że tak. Dobra. Czyli tylko dwie rzeczy nam zostały. Tusz i zębatka. Teraz pytanie, gdzie one są? Tutaj nie. Dobra. Myślę, że pójdziemy tędy. Wrócimy się odrobinkę. Tak, Dreams Come True, to akurat wiemy. No. Wypiję wszystkie te puszki, zupy, czy nie wiem, co to jest w ogóle. Wszystko wypiję. Okej, mamy tutaj jeszcze jedną sekcję. Cześć.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair.
To jest twoje stare biurko, mówisz? Mhm. Luz.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Co my tutaj mamy? Proces animacji. Okej, szukamy tuszu. Tutaj gdzieś musi być tusz raczej. O, właśnie. Tylko czemu on ma czaszkę na sobie? O! Nie mam zielonego pojęcia. Hi. Dobra, to teraz skąd wezmę zębatkę w takim razie? Nie mam pojęcia. Ty się otworzyłaś? Nie. To może ty? Też nie. Ostatnia rzecz, zębatka gdzieś jest. Gdzie? Dobra, mamy tusz. No to jeszcze zębatka. Przeszukam tutaj, bo nie jestem pewny, czy... Nie no, ty miałeś klucz, to nie, to na pewno nie. <laughs> Martwy Goofy. Nope.
Okay, that's all of them.
Przegapiłem zębatkę. Okej. Mamy wszystko. Nie waż się ruszać. Czyli jak mamy teraz wszystko, to teraz tak, zrobimy tutaj ciśnienie.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Restore ink pressure. A, to jeszcze nie. A nie, okej, dobra. Czyli to jest power. To jest power, a jeszcze musimy ustalić dobre ciśnienie. Tylko gdzie to było? Może tutaj?
Nope. Przydałaby się mapa tego miejsca, powiem szczerze. Ciśnienie, ciśnienie. Tu jest exit. Nie, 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 to musi być gdzieś. Art Department, Break Room Theater, Ink Machine. Musi gdzieś tutaj to być. Jakiś pressure room czy coś? Nie? Oh God! Co? Przestań! Czy ty możesz przestać? Dziękuję. Hi. Ewidentnie mamy jakiś przeciek. Ugh! Tylko co ja mam z tym zrobić? Czy to już? Już mogę włączyć power? Turn on the ink machine. Tak jest. Okej. Okay. Co się dzieje? Co to za dźwięki? Okej, ty dalej nie żyjesz. Dobrze, i oby tak zostało. Okej, mamy ready. Boom! Running!
Uuu! Dopiero teraz zauważyłem, że ty masz tutaj. O matko. Okej. Uuu. Uuu. Co teraz? Tam są drzwi zamknięte. Oh no. Robi się troszkę creepy. Oh no. Okej, ewidentnie chyba muszę iść tu. Oh shit! What the heck? Run! Run, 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 run! Escape! Oh! Fuck! Ah! Ah! No! No, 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 no! Exit! Exit! Hello, Bendy. Drain the ink. Co to miało być, ja się pytam. Okej, wypompowujemy to. O mój Boże. Super. <laughs> Świetnie.
It's dark and it's cold, and it's stuck in behind every single wall now. In some places, I swear this godforsaken ink is clear up to my knees. Whoever thought that these crummy pipes could hold up under this kind of strain either knows something about pressure I don't, or he's some kind of idiot. But the real worst part about all this are the noises the system makes, like a dying dog in its last legs. Make no mistake, this place, this machine, and this whole darn thing, it just isn't natural. You can bet I won't be doing any more repair jobs for Mr. Joey Drew.
Świetnie. Dobrze wiedziałem, że to miejsce jest nawiedzone. Dobra, idziemy dalej. Uuu. Co to było? Danger! Keep out! Aha. Wypompowujemy dalej. Watch your step. Dobrze. Będę uważał. Ugh. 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 Co tu się dzieje? O nie! Zamknięte. Czysto. Okej, nikogo nie ma. Dobra, możemy otworzyć te drzwi. Tak. Clear a new path.
An axe? Uuu.
This will definitely come in handy.
Whoa! The creator lied to us. Dobrze. Czyli mam czym się bronić. Super. A! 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 Będziemy. A tu? Nie, myślałem, że jakiś sekret to będzie. Dobrze. A! Yeah. To ja rozumiem. Bum. 3. Okej. O, spoko, co się dzieje? Uuu, trumny. Oh, what the... A, I, A, U! Great. Cudnie. Fenomenalnie. Chapter 2. Oh.
Oh, my head.
Oh my head.
What happened?
Wstawaj!
Ugh.
Yep. Wstawaj, wstawaj.
Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out.
Cia. Nie ma innego wyjścia. Find a new exit. Dobrze! Będziemy sobie przechodzić to chapterami, czyli przeszliśmy chapter 1, zaczynamy chapter 2 i będziemy go kontynuować w następnym odcinku. Całkiem spoko gierka. Podoba mi się. Powiem szczerze, bardzo mi się podoba i nie mogę się doczekać, kiedy będziemy kontynuować. Także to by było na tyle. Także dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie.